Witaj w strefie Enduro.
Zobaczcie, jak mało bioder jest na zewnątrz. Yy, dlatego nie mógł pochylić motocykla, a pochylenie motocykla to skręt, czyli skręt nie wyszedł. Nie da się tego zrobić tak na kwadratowo. Nie da, tak jest to po prostu przeliczone. To jest pięć kroków, raczej się nie da. Nawet jakbyś prowadził motocykl, to będzie trudno, jeśli on będzie w pozycji takiej e, pionowej. Trzeba pochylić motocykl. Kiedy pochylisz ten motocykl? No wtedy, kiedy będziesz miał ciężar na zewnętrznym podnóżku. On ma problem z tym, o, teraz jest trochę więcej bioder, ale nadal za mało, żeby zrobić ten zakręt, nie? Ten film będziecie mieli z komentarzem, warto będzie do niego wrócić. Ja niespecjalnie będę zamieszczał na tym, ale na pewno wam puszczę. Ok, następny.
A jeszcze Paweł.
A, jeszcze raz próbuję, dobrze. Po- pomogłoby teraz kolano lewe bardzo nisko. Tak. Skręca kierownicą, a nie pochyleniem motocykla. Nie da się tego zrobić na kwadratowo, nie? Teraz powinno być prawe kolano bardzo nisko i głowa odwrócona w lewo. On patrzy pod koła, a powinien głowę bardziej skręcić w lewo, nie? Z jednej strony to dobrze, nie? Że, że chce.
A, z drugiej strony.
A, a, no tak, no ale czasem jest to po prostu zmęczenie materiału, nie? Za mało biodra są na zewnątrz, nie?